Minęło wiele lat. Wiele lat błagań fanów The Elder Scrolls. I w końcu dożyliśmy remastera, na który wszyscy czekali. Remastera Obliviona. Od dłuższego czasu pojawiały się już plotki odnośnie jakiegoś planowanego remake'a, jednak legendy okazały się prawdą. Według mojego dogłębnego researchu złożonego z odwiedzenia Wikipedii, gra jest nadal na kochanym przez wszystkich Creation Engine, ale użyto Unreal Engine pięć od strony graficznej, by poprawić doświadczenia wizualne. Widzę, skąd wynikała ta decyzja. Pierwsze, co widzimy po uruchomieniu gry, to odświeżone menu główne, które muszę przyznać jest najfajniejszą rzeczą, jaką widziałem w życiu. Po wybraniu nowej gry moim pierwszym przeciwnikiem był Crash. Natomiast po ponownym uruchomieniu gry, gra się skraszowała znowu. Na początku wrzucani jesteśmy jak w oryginale do edytora postaci. Pozwala on na dużo, hejterzy by powiedzieli, że na za dużo. Tworzymy swoją wymarzoną postać i jesteśmy gotowi do wyruszenia w przygodę życia. Muzyka w grze pozostała oryginalna, dubbing pozostał też oryginalny, chociaż dograli parę kwestii głosowych. Rozkład wnętrz, świat i tym podobne niezmienione z tego, co widziałem. Walka to nadal siekanina, w której klikasz na przeciwnika, aż padnie na twarz. Głupia minigierka z lockpickingiem, której nienawidzę całym sercem, została niezmieniona. Menu podobne do oryginału. Animacje koślawe jak zawsze. Wyrazy twarzy bywają ciekawe. Coś czuję, że ta gra zrobi karierę na YouTubie. Pole widzenia można zwiększyć w ustawieniach, dzięki czemu nie czujesz się, jakbyś patrzał przez lornetkę. Gra wygląda lepiej niż prawdziwe życie, choć też trochę straciła przy tym swój oryginalny urok. Z trzydzieści sześćdziesiąt Ti na najwyższych ustawieniach D L S S zbalansowany w czternaście czterdzieści p miałem około czterdzieści F P S, choć momentami bywało ciężko. Bez D L S S miałem piętnaście F P S, a z komputera zaczął unosić się tajemniczy czarny dym. Po ustawieniu grafiki na wysoką, bez skalowania i obniżeniu ray tracingu na niski, gra ogółem działała dobrze. Podsumowując pierwsze wrażenia, w samej grze niewiele się pozmieniało. Jest to stary dobry Oblivion na sterydach graficznych. Tylko tyle i aż tyle. Grało się przyjemnie. Nie wiem, czy na tyle, żeby dwieście pięćdziesiąt złotych dać, ale może jak ktoś jest wielkim fanem oryginału. Patrząc po ilości graczy, która została przyciągnięta na premierę, to pewnie remake Morrowinda jest kwestią czasu. Elder Scrolls sześć jest coraz bliżej, więc Bethesda zapewne chce wskrzesić trochę zainteresowanie serią. Dziękuję za oglądanie. W produkcji aktualnie mam dwa inne filmiki, które kiedyś się pojawią. Miłej majówki, nie przesiedźcie całej przed komputerem.